Witam, oto jestem ja, Shizer, to jest mój pierwszy vlog, haha. W tym moim pierwszym vlogu chciałem powiedzieć wam moją top listę ulubionych vlogerów. Fuj, vlogerów. Nie. Vlogerów, tak? Let's playerów znaczy się. Więc dobra, jak już tak jest w tytule, to będzie ich tylko 5. Dobra, koniec. Koniec. Zaczynam gadać normalnie. Ale co? A to, kto jest moim piątym ulubionym let's playerem, którego często oglądam? Moim piątym ulubionym let's playerem jest użytkownik o niku... Chyba nie powiem. Andzia639. Dlaczego piąty jest Andzia? Może niektórzy was go nie znają, bo użytkownik ma tylko 10 tysięcy widzów, ale naprawdę moim zdaniem powinien zasługiwać na dosyć więcej widzów, więc jeżeli go jeszcze nie znacie, ci, którzy mnie oglądacie, to zasubskrybujcie jego kanał, bo naprawdę warto. Co ogólnie mogę o nim powiedzieć? Jest to użytkownik, którego jako pierwszego znalazłem jako let's playera. Pamiętam to. Jak to byłoby wczoraj. Zaraz? To było wczoraj? Nie, to było 3 lata temu. <laughs> No to gdzieś będzie z 3 lata. Pewnego dnia przyszedł do mnie kolega Asten, Asenification, i powiedział: ej, wejdź na YouTube'a i wpisz sobie zagrajmy w. Tak, kazał mi wpisać zagrajmy w. No dobra, więc co ja robię? Piszę zagrajmy w. I co? Nie tylko zagrajmy w, ale też zagrajmy w Assassin's Creed 2. Więc ja piszę zagrajmy w Assassin's Creed 2. Pamiętajcie, przez 5S i 2E.
<laughs> Psuję. I włączę ten pierwszy filmik. Dobra, włączam. Włączam ten pierwszy filmik. I co? Jest to użytkownik Andzia639, który robi Let`s Play z Assassin's Creed 2. Czyli od tego Let`s Playa go poznałem. I chyba jeszcze wtedy go wgrywał, ale dokładnie nie pamiętam, czy to było 3 lata temu, ten, kiedy mi powiedział, czy więcej, czy mniej. Więc no, naprawdę spodobało mi się to i dzięki właśnie jemu zacząłem także nagrywać Zagrajmy Wy. Więc to by było na tyle. Polecam wam Andzie 639. Godny, dobry let's player. A, jesteście już. Number 2. Obecnie używany mikrofon HD webcam wideo jest nagrywane prawidłowo, ale nie wykryto dźwięku. Otwórz ustawienie sterowania i wybierz preferowany mikrofon do nagrywania dźwięku. A następnie spróbuj ponownie. Sorki, słuchałem czegoś. Słuchałem muzyczki. Dobra, miałem problem z mikrofonem. Dźwięk był, chociaż rozstrzygali mi, że nie ma. Dobra, nieważne. Dobra, dobra. Przejdę w końcu do numeru czwartego, tak? No to kogo to na czwartego? Gimper. Zagrajmy z Gimperem. Dlaczego mi się ten użytkownik spodoba jako let's player? Dobry komentarz oczywiście. <clears throat> Dobry komentarz oczywiście. Komentarz. Przede wszystkim właśnie komentarz. Użytkownik ten, czyli Gimper, lubi mieć na swoim... Co chwilę te błędy z nagrywaniem. Błędy. Błędy. Aha! Że Gimper lubi mieć na swoim kanale porządek, z czego widać na tym, ponieważ co chwilę robię harmonogramy, tam na tydzień, czy tam miesiąc, albo także jak wgrywać, kiedy będzie wgrywał dany film oraz też tablicę ogłoszeń, co jest też bardzo fajnym patentem i co chwilę robię tam jej update, co się dodaje nowe adnotacje. Widzów ma dosyć sporo, 46 tysięcy, to dosyć bardzo dużo. No dosyć dużo. Chociaż teraz tych większość let's playerów to ponad 100 tysięcy, ale nie dużo, nie dużo tych ludzi jest. Więc naprawdę sporo ma widzów. Dlaczego ja mam słuchawki?
Tak, już nie ma słuchawek. <laughs> Dobra, i ogólnie polecam także wam Gimpera. Oczywiście wszystkich. Co jest nie tak z tym mikrofonem? Już nie skończyłem. Co mam zrobić, żeby domyślić się, co ostatnio mówiłem? Najpierw wziąć słuchawki. Już wiem. Obejrzę inny filmik. Czy obejrzę nagranie ostatnie. Polecam wam Gimpera. Oczywiście jak ich wszystkich moich let's playerów w top liście. Dobra, przechodzimy do numeru trzeciego, czyli Tivolta. Tak, teraz Tivolt jako numer trzeci. Dlaczego Tivolt, a nie Marian? Bo może nikogo takiego jak Marian na YouTubie nie ma? Nie wiem, nie sprawdzałem. Tivolt jest spoko ten z playerem. Też lubię mieć porządek na kanale. Ma dosyć sporo widzów, 26 tysięcy, to dosyć dużo. Naprawdę dla mnie to byłoby masakra, gdybym taką miał. Znaczy masakra w sensie dobrym sensie, tak. Tivolt jest takim let's playerem bardziej porządnym, lecz czasami nieogarniętym, w sensie komplementalnym. Dla Tivolta to był komplement, takim. Więc oczywiście, żeby go tutaj nie obrazić, tak? Dobra. Słuchawki. Dobra, więc tyle co powiedziałem o Tivolcie. Też mi się spodobał jako zagrajmy i let's player. Ogólnie jest spoksik, spoko. Dobra, za chwilę przejdziemy. Za chwilę przejdziemy do numeru trzeciego, to był Tivolt. Drugiego.
Więc dobra. Jeżeli chodzi o numer drugi, jest to Rojo 13, to jest jego nick na kanale. Rojo, chyba Roja każdy zna, kto mnie ogląda, więc co tu dużo mówić. Ogólnie spoko, zagrajmy trochę chaos na kanale. W sensie, że co chwilę co innego wgrywa. Spoko jest właśnie jego seria Rocky Rojo z Rockiem nagrywająca. A, filmik Rojo w słuchawkach. Słychać. Bardzo spoko, że także właśnie też gra w paintballa. Ja sam chciałem kiedyś zagrać w paintballa, ale jeszcze nie miałem okazji. Myślę, że kiedyś będę miał okazję na to. Naprawdę Rojo czasami potrafi rozśmieszyć, szczególnie w tych swoich prymitywnie, Angry Straight i wiele innych z takich dodatkowych serii, playlist, programów jakby, no właśnie. Rojo naprawdę bardzo, w bardzo, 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 co? Krótkim czasie zdobył ogromną liczbę widzów, bo mianowicie bodajże to było 10 tysięcy 100 tysięcy widzów, więc naprawdę szacunek. Chociaż oczywiście był tam także też trochę wypromowany przez Roya Rocka, ale ogólnie i tak spoko. Więc to było na tyle, co powiem o Roju. I że jest moim drugim ulubionym let's playerem. I za chwilę przejdziemy do numeru pierwszego. Numer pierwszy. Ragnarok. Zacznij moje nagrywanie. Tak. Tak, moim pierwszym ulubionym let's playerem jest Ragnarok. Aktualnie jego konto nazywa się HatiTheManagarmr. W tym stylu. Niedawno właśnie zdobył partnera, ale wy to chyba wiecie. Chociaż dosyć dużo ma widzów, ale nie aż tak dużo. Moim zdaniem zasługuje na dosyć więcej widzów. A sam jego widzem jestem od dawna, nie wiem kiedy. Bodajże właśnie na koncie RagnarokPL od serii Heavy Rain jestem jego widzem na pierwszym koncie. Nie wiem, czy to było jego pierwsze konto, czy któreś tam. Ale od konta RagnarokPL jestem jego widzem od Heavy Raina. Byłem wtedy u kuzyna i powiedział, że ten oto pan Ragnarok nagrał serię Heavy Raina, że to jest spoko gra taka Taka właśnie jak prawdziwe życie, grafika normalnie ma taka cool, spoksik grafika. Ragnarok ogólnie, dlaczego mi się podoba let's playowanie Ragnaroka? Naprawdę bardzo dużo mówi, opowiada o wszystkich grach, praktycznie we wszystkie gry, które gra. Dosyć dużo o nich wie i właśnie wykorzystuje swoją wiedzę i mówi o tym w swoich let's playach. Dużo ich właśnie oglądam. Bardzo szczególnie tak zaciekawiła mnie od Heavy Raina, szczególnie zaciekawiła mnie seria Dark Souls, tam inne serie oglądałem tam po kilka odcinków. Ale Dark Souls naprawdę mi się podoba, ta cała jego wiedza, co gada w tej serii. Naprawdę spoko. Ragnarok numer 1 na mojej top liście Let's Playerów. No i co? Myślę, że to byłoby na tyle. Opowiedziałem moich top listę Let's Playerów. Nie było ona długa, bo tylko 5, bo tylko 5 chciałem. Więc jeszcze raz przypomnę, numer 5 Let's Play Andzia639, numer 4, nie wiem, Gimper, 3 Tivolt, 2 Rojo i pierwszy Ragnarok. Oczywiście wszystkich wam polecam i zapraszam do ich subskrypcji, jeżeli ich jeszcze nie znacie. Więc to było na tyle. Oczywiście ja też zachęcam do subskrybowania mnie, komentowania moich filmów, nie tylko tego, ale wszystkich, oraz lajkowania wszystkich moich filmów, jeżeli ci się podobają. Więc myślę, że ci, drogi widzu oglądający, ci się podobało. Nie wiem, ile dokładnie to zajęło, ponieważ tu mam tu dużo scenek takich nagranych od 2 sekundy, niektóre powyżej 10, 20, więc nie wiem, ile to będzie. Na razie tego dzisiaj nie zgrywam. Jest to godzina za 10, 11. Mam jutro do szkoły. Kiedy teraz nagrywam, jest jeszcze 3 września, pierwszy dzień szkoły, przynajmniej rozpoczęcie. Jutro pierwszy dzień szkoły i lekcje, ale na pewno nie będzie źle we wrześniu, szczególnie z początku września. Dobra, więc to było na tyle. Ja się tam żegnam. Myślę, że się podobało. Narka.